Cześć, witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że znów się widzimy na mojej lekcji. Ja nazywam się Łukasz Jurek i dzisiaj nauczę Was, jak korzystać z krzywych, a co narysujemy? Narysujemy piękną halloweenową dynię, więc zabieramy się do pracy. Najpierw uruchamiamy Paint, klikamy P, pojawia się tutaj nasz program i mamy nasze okienko. No i teraz, co musimy wiedzieć o krzywych? Wam pewnie wydają się krzywe, że są jakieś takie proste kanciate, natomiast tak nie jest. W programie Paint krzywe są takie zaokrąglone i zawsze rysuje się je trzema etapami. Pierwszy etap to jest narysowanie jakiejś linii prostej. I teraz zaczęliśmy rysować z tej strony, więc to będzie nasza pierwsza połówka, a tutaj mamy drugą połówkę. I teraz najpierw chwytamy tą naszą pierwszą połówkę i wykrzywiamy ją do góry, natomiast drugą połówkę wykrzywiamy w dół. I popatrzcie, powstała taka bardzo ładna fala. Jeżeli chciałbym odręcznie narysować pędzlem taką falę, no to nie ukrywam, że do ideału dużo nam brakuje. Pamiętajcie, że tą krzywą rysujemy trzema etapami. Rysujemy prostą, wyciągamy raz, wyciągamy dwa. Teraz chcę to cofnąć, więc naciskam Ctrl Z, Ctrl Z. Natomiast jeżeli nie potraficie znaleźć na klawiaturze Ctrl Z, no to klikacie tutaj strzałeczkę w lewo. Raz, dwa. Ok? Jak się pomylicie, a na pewno się pomylicie podczas rysowania, korzystamy z tej funkcji cofnięcia albo strzałeczką, albo Ctrl Z. Dobrze, to zaczynamy rysować naszą dynię halloweenową. Wybieramy krzywą i weźmiemy linię, tą drugą grubość. I popatrzcie, co się będzie działo. Mniej więcej w tym miejscu rysujemy taką długą prostą. Nie musi być idealnie prosta, ale w miarę niech jest pionowa. Teraz, ponieważ rysowaliśmy ją od góry, to chwytamy za pierwszą połówkę i wyciągamy ją, tak widzicie, bardzo wysoko. Puszczamy, bierzemy drugą połówkę i przekrzywiamy ją tutaj w dół. No i popatrzcie, zrobiła się taka jakby literka C. No i to właśnie teraz wykorzystamy. Tutaj z samej góry wyciągamy linię na dół i znowu od góry ją naciągamy do góry i tu naciągamy ją w dół. Ok. Bierzemy kolejną linię. Rysujemy tu. Pamiętajcie, żeby one się dotykały. To jest bardzo istotne, żeby wam się kolor nie wylał, więc muszą się te linie tutaj dotykać. I znowu ją wyciągamy, może tą tak bardzo mocno. Ten dół też tak wyciągniemy. I jak się pewnie domyślacie, powstała nam połówka dyni. No okej, no to rysujemy dokładnie to samo z drugiej strony. Czyli chwytamy tu za koniuszek, przeciągamy w dół.
Bierzemy za pierwszą połówkę, wyciągamy w tą stronę i wyciągamy tutaj dół. Dobra, jest. Znowu rysujemy pionową linię. Wyciągamy ją do góry, może teraz tak troszkę mocniej. I tą dolną linię też. O, tę mocniej wyciągam po to, żeby ona nie była taka naturalna. Znaczy, żeby właśnie była taka naturalna, żeby nie była taka symetryczna, bo jeszcze takiej dyni nie widziałem. I wyciągam tutaj do góry. O. I tutaj. No popatrzcie, po prostu piękna dynia. Jeszcze mi brakuje tutaj w środku linii, więc też ją Ctrl Z, więc też ją tutaj narysuję. Tak troszkę ją wykrzywię. Pięknie. Mamy naszą dynię. Popatrzcie, za pomocą tylko takich jakby literek C powstała piękna dynia. No jeszcze przydałby się jej ogonek. Ogonek też taki narysujemy. Ja może go narysuję tu pionowo. A teraz popatrzcie, tutaj wyciągnę bardzo mocno w bok, tu delikatnie. I tu to samo zrobię. Bardzo mocno w bok, tu delikatnie. No dobra, będzie taki, jaki nam wyszedł. No jestem z siebie zadowolony. Mam nadzieję, że tobie wyjdzie jeszcze lepsza dynia. My zrobimy sobie dzisiaj dwie dynie. Jedna będzie taka zdziwiona, a druga będzie no taka uśmiechnięta, ale straszna. Ok, jak to zrobić? Najpierw wybieramy zaznaczenie. Od góry zaznaczamy tak, żeby cały prostokąt był na naszej dyni. Przesuniemy go sobie troszeczkę w prawo i klikamy prawym przyciskiem myszki kopiuj. Następnie odklikamy prawym przyciskiem myszki wklej. I sobie ją tutaj przeciągamy. Mamy dwie dynie, ale nie chcę mieć identycznych, więc tak troszeczkę oszukamy system i jak jest zaznaczony nasz rysunek, klikniemy tutaj obróć, ale wybierzemy opcję przerzuć w pionie. To sprawi, że nasza dynia stanie się lustrzanym odbiciem. Popatrzcie, klikam, mam dwie dynie. Świetnie, no to teraz się będę musiał za nie zabrać. Tutaj będę musiał narysować oczy, więc żeby mi się wygodnie rysowało, to sobie najpierw to przybliżę. Klikam lupę, najeżdżam na środek dyni i powiększam. I teraz będzie mi się bardzo fajnie pracowało z tymi oczami. Pierwsza dynia będzie zdziwiona, więc wybieram owal i rysuję takie wielkie oko. Z tej strony rysuję troszeczkę mniejsze, ale je tutaj dosunę, o, żeby było blisko. A tutaj dorysujemy taką buźkę. Widzicie? Ona będzie taka zdziwiona. Te linie nam tutaj bardzo przeszkadzają, więc wezmę gumkę i je zgumuję.
Ok. Tu się staram bardzo dobrze dojechać, bo jeżeli źle tu dojedziecie, będą takie chrupki, no i to brzydko wygląda. W tym oku również staramy się zrobić to bardzo dobrze, żeby nasz rysunek był świetny. Dobrze. Ta dynia jest gotowa, zabieramy się za drugą. Czyli suwakiem przesuwam. Mam naszą drugą dynię i ta będzie taka zła, ale jednak z uśmiechem. Wybieramy linię prostą i mniej więcej w tym miejscu rysujemy jeden skos i mniej więcej tutaj rysujemy drugi skos. Dobrze. Następnie wybieramy linię krzywą. Pamiętamy, rysujemy ją trzema etapami. Od środka rysujemy linię prostą, nakładamy na tą samą linię i pierwszą połówkę trochę wykrzywiamy, drugą połówkę bardzo wykrzywiamy. I pewnie zauważyliście, że wygląda to jak oczy z mojego loga. Ja ich co prawda nie robiłem w Paincie, ale popatrzcie, tu zdecydowanie idzie to zrobić łatwiej. Ale mnie za to zaskoczyło. Ok, mamy oczy, no to teraz czas na uśmiech. Również krzywą, gdzieś mniej więcej w tym miejscu klikamy i przejeżdżamy przez linię. Nie martwcie się, oczy nie zostaną zepsute. Rysowaliśmy z tej strony, więc przeciągam bardzo mocno w dół i tą stronę też bardzo mocno w dół. Widzicie, co się stało? Mamy już pół uśmiechu. Pamiętajcie, jak zrobicie pomyłkę, Ctrl Z, cofamy pomyłkę. No i teraz znowu od dzióbka łączę i przeciągam w dół, przeciągam w dół. I powstał mi piękny uśmiech. No i to, co trzeba niestety monotonnie robić jako grafik, trzeba pogumować zbędne rzeczy. Bierzemy gumkę i to, co jest w oczach, to, co jest w buzi, trzeba zgumować. Ja to przyspieszę i widzimy się za chwilę. No dobrze, ja już mam moją twarz wykonaną poprawnie. Mamy dwie dynie, jedna jest zdziwiona, druga jest uśmiechnięta. No i teraz czas je pokolorować. Więc wybieramy wiaderko, wybieramy pomarańczowy, kolorujemy jedną dynię bardzo szybko. Natomiast drugą ja troszeczkę przyciemnię ten pomarańczowy, żeby ona była troszeczkę inna.
Dobra, jest taka. No i teraz czas na pokolorowanie oczu. W jednej dyni wybiorę taki kolor. On wygląda na żółty, ale tak naprawdę jest pomarańczowy. A tutaj wybiorę taki kolor. No, jakoś to wygląda. Zapomnieliśmy o ogonkach. W jednej dyni zrobimy brązowy, w drugiej też. No i teraz chciałbym, żeby te dynie były obok siebie, więc je przesunę. Klikam zaznaczenie. Zaznaczam całą tą dynię i przesuwam. I teraz jest problem. Bo ona mi się skopiowała tak jakby z tłem. Ja tego tła nie chcę. Więc wybieram zaznaczenie i zaznaczenie przezroczyste. Dzięki temu, jeżeli mieliśmy tutaj kolor tła, czyli kolor biały, bo białe jest tło, tak widzicie, jest ładnie zrobione. Ja ją sobie ustawię tak blisko, powiedzmy niech jest w ten sposób. O, to ładnie wygląda. Teraz zaznaczę obydwie dynie i dam je na środek. No i co? Zostało mi tylko zrobienie jakiegoś ładnego tła. Ja może zrobię, że one będą leżały tak jakby na takiej fajnej trawie w noc, żeby ładnie świeciły. No i wybiorę ołówek, kolor czarny i stąd narysuję kreskę tak jak potrafię. Jest krzywa i dobrze, bo ma to być naturalne. I z drugiej strony też. Nie wiem, czy to mi się udało dojechać, więc poprawię. Ok, mamy taki powiedzmy horyzont wyznaczony. Wezmę ciemny zielony. Mamy dół pokolorowany. No i jeszcze takim ciemnym granatowym pokoloruję niebo. Może niech jest jeszcze ciemniejszy. W końcu mamy noc. O, ładnie to wygląda. No i teraz gwiazdki. Zrobimy gwiazdki, żeby niebo ładnie wyglądało. Bierzemy pędzel, ale weźmiemy tą grubość drugą, żeby nie były za grube te nasze gwiazdki. Kolor biały. No i klikając mamy nasze gwiazdki. Ok, wygląda to już całkiem ładnie. Ale jedną tutaj zrobimy grubszą. Ja sobie zmienię na gruby element. O, może niech ona jest tutaj. Będzie nasza gwiazda polarna. Wezmę lupę, powiększę linię prostą, cieniutką i popatrzcie, trzymając Shift rysuję taką linię, tylko żeby ona była na środku. Tutaj też narysujemy, o, może być nawet taka. Teraz krótszą po skosie, tu też krótszą po skosie. I popatrzcie, mamy nasze dwie dynie przy gwieździstym niebie. Mam nadzieję, że Wam się rysunek podobał. Jeszcze zostało nam tylko tak naprawdę, no może stójcie. Nie podobają mi się te ogonki. Może zrobimy je na taki kolor.
O, ładniej, bardziej mi się to podoba. No i teraz wybierzemy sobie, musimy zapisać nasz obrazek. Klikamy plik, zapisz jako, wybieramy pulpit i zmieniamy kolor, znaczy nazwę na dynia, dynię, przepraszam, mamy dwie i dajemy zapisz. Powiem szczerze, że na tyle mi się podoba tutaj ten rysunek, ponieważ zbliża się niedługo Halloween. Ja sobie ten rysunek prawym przyciskiem ustawię jako tło pulpitu. Ok? Dobrze, mamy ładnie ustawioną pracę. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia na kolejnej lekcji. Cześć!